Vlad and Niki.
Mamo, nie chcę iść do szkoły.
Nie martw się, to nowa szkoła. Spodoba ci się, chodźmy.
Ech.
Dawaj, dawaj. Kochani, to Chris, nasz nowy uczeń.
Hej, Chris. Mhm. Mm? Wszystko jest z tektury. <laughs>
Och.
To, to tylko żart.
Zacznijmy lekcję.
Okej. Ale dziwne.
Okej, dzieci, lekcja czytania.
A, A, B, C, D, E, S, T, U. Co się dzieje?
Chris, co się stało? Nie masz książki? Proszę, czytaj.
A, B, C, D. Mhm. Mhm. B, C. Ach. <laughs> Auf.
Och, hmm? Chris?
To nie ja, to oni wszyscy. <laughs>
Niedobrze.
Aha. Ach, tak, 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 tak.
Hmm, och, podczas lekcji należy zachować cierpliwość.
Ach. Hmm.
Dzieci, lekcja się skończyła.
Hurra! Przerwa na obiad. Będę jadła brokuły.
O, spaghetti.
Ja zjem spaghetti. Tak, super. Mm, spaghetti.
Ja zjem spaghetti.
Przerwa obiadowa. Przerwa na obiad. Miam, miam.
Co byś chciała?
Poproszę makaron z serem. Ja też. Ja też, ja też. Mmm, papierowy makaron z serem?
Jest pyszny i zdrowy.
Dziękujemy.
Masz na imię Chris, prawda?
Tak.
Co byś chciał?
Um. Wiesz co, mam z sobą pudełko na lunch.
Okej.
Mmm, mniam. Co? Wow. Słuchajcie, macie dodatkowy widelec? Jasne, proszę bardzo.
Jasne, proszę bardzo.
Dziękuję wam. Co? <laughs> To było naprawdę dobre. Chodźmy. A? Co? Chodźmy. Okej, teraz moja kolej. Haha, masz zwykłą piłkę. Jest okrągła. Zwykłą? Pokażę wam. Pokazałem wam. Hmm? Witaj, pani nauczycielko. Witaj, pani nauczycielko.
Dobrze, dzieci, zacznijmy lekcję biologii.
Hurra!
Podlejmy kwiatki.
O, mam pomysł. Potrzebujesz pomocy? Nie. Tak, tak. Nie. A, mój kwiatek. Nie ma za co, Mike.
O nie, mój kwiatek.
Potrzebujesz pomocy, Alice? Nie, Chris. Chris!
Chris, idź do gabinetu dyrektora.
Chciałem im tylko pomóc. Dyrektor. Wszystko jest z tektury.
Dlaczego zepsułeś wszystkie kwiaty?
Chciałem im tylko pomóc.
Pomóc? Tym. Wiem, że będziesz dobrym uczniem.
Tak.
Możesz już iść do domu, Chris.
Dobrze, panie dyrektorze, do widzenia.
Ach, och, jak minął pierwszy dzień w szkole.
Wszystko jest zrobione z tektury, to takie dziwne.
Och, nie martw się, jutro będzie lepiej. Pomogę ci. Ach.
Dziękuję, mamusiu.
Nie ma za co, Chris.
Dziękuję, pa.
Pa, pa. Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, pani nauczycielko. Co? Co? Co?
Co?
Co się stało z kartonami?
Stop, stop, stop. Chris, tekturowy dzień był wczoraj.
Ach, o nie. Mamo!
Ach, och, cześć, Chris.
Chcę się pobawić.
Przepraszam, Chris, jestem dziś bardzo zajęta.
Proszę.
Och, mam coś dla ciebie. Idź się pobawić. Uff.
Ale fajnie.
Podoba mi się! Uciekajcie! O nie! Hmm.
Ach, och, Christian, co się stało?
Pszczoły zepsuły mi zabawki.
Nie martw się, mam coś nowego. To dla ciebie, idź się pobawić.
Hurra, podoba mi się! Ach! Chcę nową zabawkę. Ach! Wow! Psz, psz. Fajnie! Cześć! Hej, kochani, mam imprezę na trampolinie.
Dobrze, Tak!
Chodźcie do mnie!
Hej, wchodźcie! Trampoliny to świetna zabawa, ale pamiętajcie, dzieci, musicie być bezpieczne. Sprawdźmy twój wzrost. Tak, tędy. Następny jest Chris. Idź tędy. Skończyliśmy.
Ale fajna zabawa! No dalej, skaczmy! Tak, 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 do góry, do góry, do góry!
Och, tak, poczekaj.
Okej! Chodźmy do innego pokoju.
Tak, chodźmy!
Zaczekajcie na mnie! Tak! Hurra! Tak, tak! Umiecie tak zrobić? Tak! Uff! Ale to było fajne! Tu jest następna!
Wypróbujmy ją!
Hurra, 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 hurra! Okej, zróbmy to!
Eja!
Nie, to dla ciebie! Och, czy wiesz, że...
Idą koledzy! Tak! Tak! Klocków! Hej, sz! Mamusia nas usłyszy!
Wow, czas na pizzę! Proszę za mną!
Tak!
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 Ale najpierw musimy umyć ręce.
Czyste! Pizza, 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 pizza! Pycha! Uwielbiam!
Smaczna?
Tak, mniam! O!
Gdzie jest Chris?
Kochani, chodźcie tu! Tak! Tak, chodźmy, chodźmy! Impreza na trampolinie! Cześć! Słuchajcie, mam największą w historii! Do dzieła! Tak, juhu, do dzieła! Do dzieła! Do dzieła! Tak! Chodźmy tak! Tak! Uch, chodź, Chris!
Co jest grane? Ach! Chris! He? He? Co to jest? O, o! Co robicie w moim domu? Stop! Stop! Co zrobiłeś z naszym domem?
Chcę się bawić ze znajomymi.
Och, spędzanie czasu z rodziną jest zawsze dobrym pomysłem. Piątka!
O! Ach! Wujku, w lodówce nie ma lodów.
Nie denerwuj się. Szukasz słodkich i zimnych przygód?
Tak!
Więc chodźmy.
Chodźmy!
Ach, patrzcie, chodźmy.
Chodźmy!
Ach! Czy to niebo?
To tylko lodziarnia.
Ja będę pierwszy.
Tyle smaków. Chcielibyście się wybrać na wycieczkę?
Tak!
Chodźmy. Cześć!
Cześć!
Cześć! Pokażę wam, co mamy. Wata cukrowa to dodatki do wałków, mrożona lemoniada, maszyna do koktajli mlecznych. Dobra, chłopaki, kto pierwszy? Kamień, papier, nożyczki?
Tak!
Dalej!
Kamień, papier, nożyczki, start! Tak, ja będę pierwszy.
Chodźmy!
Czy możemy napić się koktajlu mlecznego?
Chcesz spróbować zrobić coś samodzielnie?
Tak! Chodźmy. A teraz musimy to wymieszać. Fajnie! To bar z piankami. Spójrz, to duża pianka. Wow, ale fajnie. Zrobione? Tak! Tak, smakowicie! Tak!
Co byś chciał?
Nie wiem.
Mamy wszystko, czego możesz zapragnąć.
Nawet pizzę.
Tak, do dzieła! Najpierw wkładamy cukier do maszyny.
Wow! O, różowy! Jaka duża. Udekorujmy pizzę z waty cukrowej. Tak! Dodajmy trochę żelków. I lody! Mam smak truskawkowy. Mam smak gumy do żucia. Mmm, niam. Och! Teraz nasza, nasza pizza jest gotowa! Wow! To jagoda z winogronem.
Dzieci, może wystarczy? Zróbmy coś dla mnie.
Okej.
Chodźmy. Hmm, ale trudno wybrać. Wiem! Wezmę każdy z nich.
Dobrze, wujku.
Wezmę truskawkę.
Wujku, proszę bardzo.
Och, Chris, dziękuję.
Smakuje ci?
Tak, są takie... Mm, mniam, mniam.
Dziękujemy, wujku, za tę słodką przygodę.
Nie ma za co, dzieciaki.
Wujku, mogę spróbować?
E, nie.